Vlogmas dzień jedenasty.
A time to be cheerful and joyful, but baby, you left me alone. So send me lights and angels, help me through the changes, and I'll be waiting on Christmas night. So show me hope and glory, write us a different story, and I'll be waiting on Christmas night.
Cześć, cześć, cześć kochani, witam się z wami bardzo, bardzo, bardzo serdecznie we Vlogmasie. Vlogmas dzień jedenasty i powiem wam, że nie będę chyba oryginalna, e, bo mówię to cały czas, ale ten czas tak szybko płynie. Ja powiem wam, że nie wiem, e, gdzie zniknął październik, nie wiem, gdzie zniknął listopad. Dopiero co zaczynałam Vlogmasa, e, dopiero co zaczynał się grudzień, dziś już mamy jedenasty dzień grudnia. Coraz bliżej święta, coraz większa ekscytacja. Dzisiaj słuchajcie, e, takie info pogodowe na Podlasiu. E, dzisiaj rano troszeczkę padało, e, było już na plusie, więc ten śnieg powoli topnieje. Aczkolwiek powiem wam, że no ciekawa jestem, ciekawa jestem tej pogody. E, wszyscy mówią, że będziemy mieć w tym roku białe święta, więc liczę na to, że w tym roku te święta jednak będą białe. Dobrze, e, dzisiaj e, pokazywałam wam już śniadanko, za chwilę zabieram się za e, obiad. Będzie to coś, czego chyba nigdy wam nie pokazywałam, a ostatnio, słuchajcie, znowu zaczynam sama dla siebie gotować. Jem trzy posiłki w ciągu dnia.
Godzina dziewiętnasta, chwilka po dziewiętnastej już kończę, także jakby wzięłam się za to, że jednak te trzy posiłki i że ja jem to, co ja jem, gdzieś tam patrzę na ten swój deficyt i wiecie, i po prostu troszeczkę bardziej się ostatnio do tego przyłożyłam. Dajcie znać, jak wasze wyzwanie, jak czarna kawa, jak ciepła woda rano, jak spacery. Tak jak Wam mówiłam, nie muszą to być długie spacery gdzieś tam w lesie, wystarczy wyjść się przewietrzyć na zewnątrz, do ogrodu, jeżeli macie taką możliwość. Także dajcie znać, jak tam u Was. Ja oczywiście mam czarną kawę i powiem Wam, co się u mnie zmieniło. Zmieniło się to, że już nie potrzebuję erytrytolu. Od czasu do czasu sypnę sobie erytrytol, ale jak piję właśnie czarną z samego rana, to już erytrytolu nie dodaję. Także łyk czarnej kawy. A muszę Wam w ogóle powiedzieć, co się u mnie zmieniło, jeżeli chodzi o kawę, to um, ostatnio próbowałam dwa razy napić się kawy z mlekiem, no i niestety mi nie smakowała, nie dałam rady jej wypić do końca, więc widzicie, wszystko to jest kwestia przyzwyczajenia, tak samo jak z rutyną, z nawykami, wszystko to jest kwestia przyzwyczajenia, także czarna kawa wchodzi jak złoto, polecam i mówię to Wam ja, osoba, która robiła zawsze mocną kawę, ale taką, wiecie, prawie pół na pół z mlekiem, czarna kawa, nie ma problemu. Dobrze, więc zaraz zabieram się za obiad, pokażę Wam, co dzisiaj robię. I dzisiaj też rzuciłam sobie, tak już sobie ustaliłam menu. E, na kolację zrobię sałatkę z wędzonym łososiem, e, będzie teraz taki kurczaczek pod pierzynką. Wracam też do jedzenia kaszy. Muszę troszeczkę, słuchajcie, zrezygnować z ziemniaków i jeść więcej e, kaszy i tego typu rzeczy. E, natomiast dzisiaj rzucam sobie wyzwanie i uwaga, uwaga, pierwszy raz, naprawdę, aż sama jestem zdziwiona, że pierwszy raz w życiu będę robiła domowy majonez. Oczywiście ja mam zadanie ułatwione, bo zrobię ten majonez w Thermomixie. Z tego, co słyszałam od różnych przedstawicieli Thermomixa, to ten majonez wychodzi naprawdę pyszny. Także stwierdziłam, że robię domowy majonez, tak jak robiliśmy wielokrotnie już domowe masło w Thermomixie jest przepyszne. Tak pora się wziąć za domowy majonez, a będzie mi potrzebny do kilku przepisów, także mam nadzieję, że wyjdzie pyszny. Właśnie wyjęłam też jajko z lodówki, żeby wszystko było w temperaturze pokojowej. Dobrze, jeszcze chciałam Wam powiedzieć o jednej rzeczy. Jeżeli chcecie się trochę poruszać, a nie macie ochoty wychodzić, jest Wam zimno, długo pracujecie, nie macie czasu na spacery, to słuchajcie, co ja robię. Od niedawna znalazłam e, tańce, tańce. Znalazłam, e, nie wiem, czy kojarzycie Pamelę.
Ona na YouTubie i w ogóle na Instagramie ma programy swoich ćwiczeń. Wiecie, że ja ćwiczyć w domu nie lubię, ale tańczyć w domu już lubię. I słuchajcie, ona ma filmiki Family Dance Christmas Edition, czyli po prostu tańczycie w domu dziesięć piętnaście minut, e, o dziesięć trzydzieści, sześć minut e, i tańczycie po prostu razem z nią do największych, uwaga, świątecznych piosenek. No nic nie poprawia tak humoru, jak po prostu sobie potańczyć, nastroić się pozytywnie atmosferą świąteczną, przy tym poruszać się, wiecie, złapać taki zastrzyk energii, poruszać się, wykonać jakieś tam ćwiczenia dla zdrowia, rozruszać się niekoniecznie jakoś mega intensywnie, a do tego świąteczne piosenki. No po prostu, słuchajcie, coś fajnego. Także jeżeli nie lubicie ćwiczyć, nie chodzicie na siłownię, nie macie czasu na spacery, nie lubicie też ćwiczyć w domu, to polecam Wam te mm, tańce dziesięciominutowe dance workout z Pamelą. Czekajcie, jak gdzieś tutaj zaraz Wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Nie wiem, czy zobaczycie. To jest to, słuchajcie. I ona tutaj tańczy też ze swoim chłopakiem, e, tańczy też sama, także wpiszcie sobie, mam nadzieję, że tutaj wszystko e, widzicie i polecam, bo te piosenki świąteczne tak nastrajają, dają takiego kopa motywacyjnego, także o, widzicie, Christmas Easy Family Dance siedem minut, tutaj mamy Christmas Dance Workout dziesięć minut, tutaj mamy edycja świąteczna e, pięć minut, także każdy znajdzie coś dla siebie. Polecajka taka ode mnie, jeżeli spróbujecie, koniecznie dajcie mi znać, jak Wam się podobało, e, czy była buzia zadowolona, czy się poruszałyście, koniecznie mi napiszcie, jeżeli skorzystacie z tej mojej polecajki.
Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Not only green when summer's here, but also when it's cold and drear. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, such pleasure do you bring me.
Kochani, kochani, zobaczcie, mój majonez jest już gotowy. E, powiem Wam, że można było dodać albo ocet, albo sok z cytryny. Ja dodałam sok z cytryny. Można było dodać opcjonalnie musztardę, więc dodałam trochę musztardy francuskiej, stąd tutaj te e, ziarenka. Konsystencja jest po prostu sto na sto. E, możecie zrobić na bazie oleju słonecznikowego, rzepakowego, mm, oliwy z oliwek extra virgin. Ja dodałam oliwę z oliwek i dodałam trochę oliwy tej mojej z białej trufli. I dzięki temu wyszedł mi majonez o smaku truflowym. Powiem Wam, że ja po prostu nie wiem, jak ja wcześniej nie, nie robiłam majonezu w Thermomixie. To jest dosłownie sekundka e, i naprawdę konsystencja top. Nie wiem, czy teraz odkręcę, ale powiem Wam, że no wow, jestem po prostu zachwycona. Czekajcie, zaraz Wam pokażę konsystencję, tylko tutaj przemieszam, byście mogli zobaczyć. O, o kurczę. Ten majonez smakuje jak aioli z dobrej restauracji. A tutaj oliwa truflowa zrobiła swoje, także polecanko. Jeżeli nie robiłyście jeszcze swojego domowego majonezu, myślę, że spokojnie zrobicie sobie w blenderze, to polecam. Tutaj Wam wypiszę, co potrzebujecie. O, tutaj Wam się wyświetli. Co potrzeba, żeby zrobić taki pyszny majonez.
Joyful and triumphant, come ye, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels.
Zobaczcie, zobaczcie, kogo my tu mamy. Dzień dobry.
Jestem, jestem, jestem.
<laughs>
Hej, hej. Witam, witam wszystkich.
Tak, bo słuchajcie, sytuacja wygląda tak, że tak, że to jest odpowiednia osoba na odpowiednim miejscu, dlatego że Krzysiek jest fanem wszelakich zapachów, e, kominków, e, świeczek i on tutaj Wam e, wszystko też powie.
Co mamy? A, tutaj jest. Tak jest.
A jeżeli chodzi o kominek Aura, o kadzidło Aura od Aromatli, to wiecie, że jest z nami już od lat.
Dokładnie. Mamy tutaj e, nowe pudełeczko, nowy kominek. E, tutaj jest nasz stary, a nowy kominek e, to nie wiem, czy mogę ujawniać, tak? Że to, aha, to jest prezent, to będzie prezencik e, dla szwagra, czyli dla Karola.
Tak, myślę, że tak. <laughs>
No bo jak dobrze wiecie, e, no, ten kominek może być naprawdę świetnym prezentem. My postanowiliśmy to właśnie też wykorzystać w tę stronę, więc Karol otrzyma od nas kominek. Do tego oczywiście knoty, naturalne knoty.
Tak, zobaczcie, to są te knoty.
Nie wiem, czy tak, czy pamiętacie?
E, tak, my Wam zawsze je pokazujemy, zaraz zresztą pokazuję, pokażemy Wam przepiękny efekt wodospadu, to za chwilkę.
Tak.
To są naturalne knoty z drzewa sandałowego.
Ja już Ci tutaj pokażę. To otworzone już.
Tutaj już są nasze kolejne opakowanie.
Zobaczcie, jak one wyglądają i jak one pachną.
Zobaczcie, jak one, ale jak one pachną, słuchajcie, no po prostu naturalne drzewo sandałowe, zapach jest y, przepiękny.
Pięknie.
Możecie oczywiście sobie wybrać y, i zdecydować się na taki, na jaki chcecie. Że pokażę Wam jeszcze raz, y, słuchajcie, y, opakowanie.
Dobra.
Dlatego że uważam, że jest to naprawdę świetna opcja pod choinkę od Mikołaja na prezent.
Tak. Dokładnie.
W takim pięknym kartoniku macie opakowane, możecie nawet tylko zawinąć w wstążeczkę i prezent gotowy.
I gotowe, i gotowe.
O, i zobaczcie, no to już jest tak ładnie zabezpieczone.
Tu mamy styropian, to już nie będziemy otwierać, tak?
Tak, bo to wiecie, to też jest na prezent, e, także dzięki niemu, słuchajcie, e, będzie naprawdę piękny zapach unosił się w waszym domu, moim zdaniem piękny, wyjątkowy prezent, czy pod choinkę, czy jak idziecie gdzieś na wchodziny, e, na jakieś nowe mieszkanie do znajomych, to myślę, że to jest super opcja na prezent.
Dokładnie.
Pokażę Wam jeszcze, zanim odpalimy i pokażę Wam ten przepiękny efekt wodospadu, spływającego dymu, to pokażę Wam jeszcze, jak kominek wygląda. Uważam, że wygląda naprawdę bardzo, bardzo oryginalnie i słuchajcie, jeżeli chodzi o takie powody, dlaczego warto go kupić, warto go mieć w swoim domu, to przede wszystkim oczyszcza powietrze, ułatwia zasypianie, pomaga w relaksie, czy, czy, poranne, czy podczas porannej medytacji na przykład, czy jak praktykujecie jogę, czy jak chcecie sobie poafirmować, czy w ogóle wyciszyć się, zrelaksować się. Tak jak Wam mówiliśmy, te mm, knoty z drzewa sandałowego są naturalne, więc fajnie też na nas wpływają.
Właśnie.
My na przykład uwielbiamy e, ten knot o zapachu e, lawendy. E, no i co, jeszcze taki kominek może nam ułatwiać zasypianie, poprawia samopoczucie, e, pomaga w zrelaksowaniu się i jest takim fajnym towarzyszem, moim zdaniem, na długie, zimowe wieczory. Przy zimowej herbatce, przy jakimś dobrym filmie czy książce też fajnie się...
Właśnie. Ja w ogóle lubię na przykład nawet patrzeć na ten dym, jak on sobie spływa. Tak, mega relaksujące.
Tak, ale to jest taki też, no nie, to jest taki niespotykany też efekt, bo to jest też taki efekt wow.
No dokładnie, tak, tak.
No i te zapachy, te zapachy są bardzo intensywne, a przy tym bardzo, bardzo piękne. Każdy kominek wygląda unikatowo, uważam. Dobra, będziemy odpalać.
Tak.
Krzysiek zaraz odpali i pokażemy Wam, jak już się rozpali, jak wygląda ten efekt dymnego wodospadu. Także kochani, jeżeli nie macie jeszcze idealnego prezentu, a szukacie, to już macie kominek Aura. Zaskoczy każdego, umili każdy wieczór, idealny pomysł na prezent i te naturalne Kadzidełka, kadzidła stożkowe, tak pięknie pachną. E, zamówienia, które złożycie do dwudziestego grudnia, macie pewność, że dojdą do Was na święta. Rewelacyjna cena, zachęcam, zajrzyjcie do opisu, tam macie link, wszystko sobie możecie sprawdzić, przeczytać, także w opisie macie link do mm, kominka e, Aura. Koniecznie dajcie znać, czy e, kojarzycie, czy znacie, e, a jeżeli nie, to wydaje mi się, że koniecznie musicie poznać, on już jest z nami od lat e, i po prostu uwielbiamy i zawsze robi wielkie wow. Także macie link, macie specjalną cenę i macie moim zdaniem ode mnie super, i od Krzysztofa oczywiście, już na siatkówkę poleciał, e, super pomysł na prezent. No i zobaczcie, jak tutaj pięknie e, dymny wodospad spływa. No piękny efekt. Piękny. No dobra, a ja zabieram e, kominek, chowam i przy najbliższej okazji podaruję Karolowi i Eweli. Myślę, że będą zachwyceni. Czekajcie, czy my otworzyliśmy... A gdzie są knoty? A, dobra, tutaj są te knoty. Dobra, to są knoty, które um, pojadą do mojego brata i bratowej. Zobaczcie, sto procent naturalne, zwalczają szkodliwe bakterie, łagodzą stres, pomagają w zasypianiu. Naturalne knoty z drzewa sandałowego aromatli. Czas palenia to około piętnaście minut. E, mamy tutaj e, losowe kolory. Słuchajcie, właśnie jeżeli chodzi o te e, kadzidełka i na przykład różowy to jest zapach róży, e, granatowy to jest zapach lawendy, żółty zapach jaśminowy, zielony zapach zielonej herbaty. Przepiękne, przepiękne. Leoś odrabia lekcje i też na jutro ma pomalować choinkę, wydrukować i pomalować, także w świątecznym klimacie jesteśmy. Kochani, czy wy kojarzycie Dzieci z Bullerbyn? Bo ja Dzieci z Bullerbyn czytałam, była to moja lektura, a Leo ma dzisiaj jeszcze do przeczytania e, fragment Dzieci z Bullerbyn. No, także ja pamiętam i bardzo lubiłam. Kochani, kochani, jestem w trakcie przygotowywania kolacji. E, zaraz jeszcze zrobię winegret do tego na bazie e, oliwy, cytryny, e, miodu i musztardy, takiej gruboziarnistej. A tutaj mam, słuchajcie, wędzonego łososia, półóweczkę tego awokado, bo dzisiaj jedną połówkę zużyłam do śniadania. Także jest awokado, łosoś wędzony, sok z cytryny, e, sałata zwykła taka, e, rukola, koperek, trochę szczypiorku, do tego winegret i gotowe.